Witam wszystkich. Dzisiaj otwieramy unboxa od Jarka Rostera i pozwoliłem sobie otworzyć już, żeby was nie zanudzać z otwieraniem, bo trochę jednak było. I pierwsze co, mamy lepy od Jara. Dwie sztuczki. I teraz zobaczcie na te smakołyki. Jeszcze wam za chwilę te największe, a najbardziej to te, co mi się najbardziej podobają, to wam wyciągnę i zobaczycie sami. Jest paka niemiłosierna, nie? Zobaczcie. Same cudeńka. A to już jest normalnie petarda. Tak mi się te kolory podobają. A teraz flesze. Fly spiny 30 cm. I tutaj na okonie, pstrągi i inne drapieżniki. Troszkę maluszków. A teraz zobaczcie na te. A teraz tak zwane moje pstrykate, czyli najwięcej takiego złotka, który będzie się fajnie świecić w wodzie na skuszenie ryby. I akurat wam je wyciągnę zobaczyć. Zobaczcie, no te cacuszka, poczekaj. Dwa bliźniaki. I tutaj mamy takiego policjanta. Tutaj mamy fly spiny. Takie ufałki.
I zobaczcie na te potwory, nie? Co wam pierwsze pokazałem. Zobaczcie, ten to ma 45 cm. Ale zobaczcie. Jest sztos. Na łamanym. Tutaj następnego żółtego wam pokażę. Ten jest pojedynczy. I tego, co mi się najbardziej podobał, też z delikatnym flashem. Petarda. Jeszcze wam będę pokazywał na filmikach, jak się będzie łapać. Także zobaczycie bardziej, tylko obserwujcie, a będziecie na bieżąco. Także dzięki za oglądalność i pozdrawiam. Słuchajcie, jeszcze postanowiłem wyciągnąć wszystkie muchy i wam zaprezentować jako w zdjęciach. Także zobaczcie sobie jeszcze te największe na filmiku i za chwilę będziecie mieć wszystkie w zdjęciach.
Surprise! I'm back.
RB Remix.